Red Blue.
Poszła fama, że cię wyrzucili z H2P.
Chodźmy. No nie za bardzo. Chodźmy zinwajdować.
Ludzie tam na czacie piszą takie śmieszne rzeczy. Zawsze zabawnie.
Będziecie mieli na dniach oficjalny news, co się dokładnie podziało.
Mówiłem, że Blue i top, no.
Chodzimy, tak? To na Reda. Chodźcie górą Reda.
Nie, nie, tu, przecież on Reda nie będzie robił.
Tak?
On zacznie od Blue Buffa i topa będzie chciał zgankować na trzecim.
To ja akurat na Jaxie się czuję bardzo dobrze.
Nie stawajcie nigdy tam przy tej ścianie, bo dostaniecie skillshotem i już po sprawie.
I to dostanę problem.
No po co Invaders psuć?
Wchodzić?
Morgana albo Jax pierwszy. Morgana. O, wait, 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 wait!
O, o, o!
Kurde, Marshall do jasnej.
Tą Leonę, tą Leonę!
Leone, Leone, Leone.
Olaf! Olaf!
They got first blood BTW.
Nie dosięgnę go.
Zajebisty invade.
Ej, ale fokus.
Już bym to surował.
Fokus mam zajebisty.
Co to było?
No bo Leona mieliśmy bić, a wy się nie wiem co porobiliście.
Ale po co Leonę?
No bo miała najmniej HP, to nie ma fokusu na pierwszym Leonie, że tanka bijemy albo nie tanka.
Ale nie no. Ale to.
To nie ma znaczenia, każda postać jest na pierwszym levelu, za każdą ma 400 golda.
Ale Olaf na pierwszej linii był wystawiony to bardzo, nie?
Ej.
Leona dostała snera, było jej najwięcej HP.
No, 5.
Była szansa, żebyśmy ją zabili. Jeden autoatak brakło.
S2 kile, Olaf jednego i Gragas 2.
<laughs>
No kurwa.
O ja pierdolę.
Ale rozdali se kile, nie?
No to chyba kurwa zakończyliśmy serię wygrywania.